Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek na moim kanale. No i dziś kolejny odcinek podcastu Horizon, czyli taki mój nieregularny podcast, gdzie ja gadam o tym, co mi ślina na język przyniesie. A dzisiaj chciałem trochę nieco powrócić do moich korzeni, ponownie do Battlefielda. Właśnie ten filmik jest w sumie a propos zbliżającej się premiery Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Gdzieś tam już są testy alfa, niektórzy szczęściarze się do nich dostali, więc również widziałem oczywiście w internecie różnego rodzaju filmiki, które tam wyciekły, ale jakieś moje opinie sobie zostawię na później, bo jakby z tych filmików czasami nie za wiele wynika, są one różnej jakości, no i jest to wersja alfa, która jest widać po tych filmikach mocno jeszcze nieskończona. Więc tak jak nie robiłem nigdy wrażeń na temat alfy i poprzedniego Battlefielda, tak i tutaj tego nie będę robił. Poza tym, bądźmy szczerzy, wszyscy ci, którzy wrzucają te filmiki do internetu, robią to poza zgodą E A Games i te filmiki są dość szybko usuwane, więc też nie chcę tutaj, nie wiem, powiedzmy wydawać jakiejś złej opinii na temat Battlefielda czy dobrej, tylko na podstawie filmików z alfy, które jeszcze mocno mogą się zmienić. Zobaczymy takie swoje pierwsze wrażenia na temat bety, może później a propos tego B F a. No ale filmiki widziałem, więc to gdzieś tam rozbudziło moją chęć a propos grania w B F a. No i tak spojrzałem na swoją bibliotekę gier i w to, co jakby gram w tej chwili ze znajomymi, i brakuje mi właśnie takiej gierki, która gdzieś by była pomiędzy takimi tytułami jak jakaś Arma i Escape from Tarkov, a na przykład, e, powiedzmy jakąś grą typu, nie wiem, Call of Duty. Dla mnie zawsze takim fajnym mostem była ta seria Battlefield, ponieważ ta walka była szybka, ale nie za szybka. Mieliśmy też te pojazdy, gdzie na mapie można było fajnie się nimi pobawić, różne klasy tych naszych postaci, które też, e, dawały nam różne rzeczy. Jeden rzucał amunicję, drugi naprawiał czołgi, więc był taki też element gry drużynowej. No i uwielbiałem tryb Conquest, gdzie faktycznie te flagi trzeba było przyjmować drużynowo, tak aby wygrać po prostu daną rundę. I tego B F a mi zaczęło bardzo, bardzo brakować. Em, Jeżeli obserwujecie mój kanał od dość dawna, no to na pewno wiecie, że on zaczął się w sumie od, y, Battlefielda. Ja nazywam ten moment takim momentem, gdzie ten kanał tak naprawdę gdzieś tam już wystartował jako tako do przodu. I zacząłem nagrywać, pamiętam, tego Battlefielda trójkę, ale wcześniej jeszcze grałem w inne części. Battlefield dwa, Battlefield dwa jeden cztery dwa, Bad Company, kiedy oczywiście seria Battlefield ponownie powróciła z konsol na pecety, więc uwielbiałem po prostu Bad Company dwa, już to jest chyba ulubiona seria wielu graczy w Battlefielda. No i później Battlefield trzy, gdzie zacząłem nagrywać z niego jakieś tam pierwsze filmiki, które odnosiły jakiś tam powiedzmy e, relatywnie sukces, jak powiedzmy na, e, wielkość mojego kanału na tamte czasy.
No i Battlefield trzy, Battlefield cztery, do którego zrobiłem pełną gamę poradników z różnych karabinów. Ta gra mi się tak podobała, że po prostu postanowiłem zrobić poradnik z tej gry i trochę podzielić się tutaj swoimi spostrzeżeniami na temat różnych karabinów. I to był też element, który ja w sumie uwielbiałem w tych nowych częściach, właśnie ta możliwość modyfikowania broni. Ja na przykład uwielbiałem, nie wiem, latać z taką bronią jak A E K dziewięćset siedemdziesiąt jeden, o ile się nie mylę, i to była broń głównie na krótkie dystanse, ale dzięki modyfikacjom trochę dało się nadrobić tych złych aspektów tej broni, na przykład na daleki dystans, tak, obniżyć jej odrzut i tak dalej, więc to mi się strasznie podobało, że tam zawsze gdzieś była szansa, żeby walczyć z przeciwnikiem w tym Battlefieldzie cztery, więc później oczywiście im więcej grałem w gry typu trójka, czwórka i te nowe części Battlefielda i szczególnie Battlefield jeden, zacząłem zauważać takie rzeczy jak, ja to nazywam patchowanie DICE, czyli to jest takie patchowanie na zasadzie coś wypuścimy, zobaczymy, czy to działa, no a jak gracze będą krzyczeć, no to będziemy próbowali robić to inaczej. No i okazało się, że Battlefield był grą mega zabugowaną, wiecznie narzekaliśmy na netcode, który dopiero później został mocno poprawiony. Jak nie netcode, to były jakieś inne rzeczy. Na przykład Battlefield cztery na premierę strasznie kiepsko chodził i tam były z nimi, z nim straszne problemy, żeby ta w ogóle gra chodziła w jakichkolwiek klatkach na sekundę, bo to był taki czas, kiedy Battlefield był wypuszczany na wszystkie chyba możliwe konsole, czyli te nowej generacji. Na tamte czasy to było P S cztery i oczywiście Xbox One. Mieliśmy komputery, mieliśmy konsolę tej jeszcze najstarszej generacji, czyli Xbox trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. No i programiści mieli chyba za dużo roboty, no i gdzieś to tam nie pykło, więc też były problemy z działaniem tej gry. Również mieliśmy masę, masę giver i DICE miało spore problemy z balansowaniem tych karabinów, tak żeby one powiedzmy nadawały się do jakiej, jakiejś tam konkretnej roli. Więc było widać, że DICE po prostu ma taki mega problem z patchowaniem tej gry i w ogóle mieli taki problem egzystencjonalny, co z tą grą zrobić. Aż w końcu dopiero pod ostatnie patche naprawdę poprawili tą grę na tip-top. No i dzisiaj mamy Battlefielda czwórkę w tym stanie, w którym go widzimy do dzisiaj, czyli całkiem niezły stan, gra naprawdę chodzi nieźle i do dzisiaj ludzie są na serwerach. Za to kiedy kupiłem Battlefield jeden, no to zobaczyłem, że już coś w tym Battlefieldzie mi nie pyka. Po pierwsze jakieś dziwne mechaniki, typu możliwość naprawiania czołgu dosłownie ze środka czołgu. Czyli nawet jeżeli nie jesteśmy mechanikiem, ale jesteśmy w pojeździe, to i tak możemy go naprawić. I często te walki w Battlefieldzie jeden wyglądały tak, z czymkolwiek, co ma pancerz, że strzelamy, strzelamy, strzelamy do przeciwników, tam powiedzmy nikt za bardzo z tymi rakietnicami nie biegał, bo one były takie mało mobilne i mało fajne, no bo wiadomo, no chcieli to dostosować do pierwszej wojny światowej, ale w gameplayu to nie, nie do końca pykło, więc tam strzelali do nas, rozwalali nasz czołg, no to my się chowaliśmy szybko za skałką, naprawialiśmy ten czołg. I tak mówię, no kurde, no co to jest za idiotyczna mechanika? Nie żartuję, że kiedyś miałem taką rundę, że wsiadłem do czołgu, nabiłem chyba z pięćdziesiąt coś kili, I w sumie skończyłem tą rundę, być może miałem dwie śmierci na przykład, to by ludzie pomyśleli, że cheatuję czy coś w tym stylu. Albo nawet broń w ogóle jakoś nie miała specjalnego recoilu, tylko te bronie były dość proste w obsłudze, nie to co w poprzednich częściach moim zdaniem. Plus też w ogóle brak możliwości modyfikacji broni w Battlefieldzie jedynce, a no nie wiem, jakoś, jakoś ten Battlefield tak z sobą przynajmniej dla mnie nie współgrał. Ja wiem, że pierwsza wojna światowa, no to e, oczywiście głównie mieliśmy te karabiny z ręcznym zamkiem, tak zwane karabiny bolt action, jakieś karabiny półautomatyczne to raczej były prototypy, które gdzieś tam tworzono w różnych fabrykach. I rozumiem też, że DICE to jakby chciało urozmaicić nieco tą rozgrywkę i nie chcieli być tak sto procent, nie chcieli mieć takiej stuprocentowej autentyczności historycznej, tak, z tym, co się tak naprawdę działo. Jestem w stanie to zrozumieć, tylko no, jak patrzymy na tą gamę różnego rodzaju uzbrojenia, kalibrów, które pojawiały się w pierwszej wojnie światowej, to tam naprawdę było sporo różnych możliwości, aby te modyfikacje jakoś ciekawie wprowadzić. To był naprawdę niesamowity okres eksperymentowania z uzbrojeniem. Kiedy się tak tym interesujecie, nawet nie wiem, wejdźcie sobie na kanał Forgotten Weapons i tam jest masę ciekawych rzeczy a propos między innymi pierwszej wojny światowej też i takich różnych karabinów maszynowych i nie tylko, tych prototypów i tych, które były używane podczas walki. Naprawdę widać, że różnorodność wtedy była po prostu masywnie ogromna, a tymczasem dostaliśmy jakiś system, gdzie, to cały czas powtarzam, mieliśmy jakąś giwerę, która miała, nie wiem, dwie wersje z lunetą albo bez i wow, ale modyfikacja broni, no. Wybieramy to, co DICE nam przygotowało, a potem to już resztę mają kompletnie gdzieś. No i plus też update'y, które znowu psuły i naprawiały rzeczy, które już kiedyś gdzieś tam w poprzednich Battlefieldach się powtarzały. Jakoś widziałem, że ten B F idzie w dół i, i za każdym patchem po prostu coraz mniej mi się chciało grać tak naprawdę w tego B F A jeden. Za każdą rozgrywką, gdzie po prostu rozwalał mnie za jakiegoś winkla kolejny czołg, którego nie dało się zniszczyć, no już po prostu miałem tej gry kompletnie dość. Widziałem, że coś jest nie tak w przypadku DICE. No i pojawił się feralny Battlefield pięć. Battlefield pięć jest dla mnie grą szczególną, ponieważ jej nie kupiłem i to był dla mnie taki pierwszy przełom, gdzie Battlefield, Battlefield dla mnie stał się grą tak beznadziejną, że już nie chciało mi się tej części kupić. I wielu moich znajomych, wielu moich weteranów, nazwijmy to Battlefielda, powiedzmy może Battlefielda piątkę na przykład kupiło, ale przestali kompletnie w niego grać. I widziałem to po filmikach, szczególnie Level Capa, który wypuszczał sporo filmików z B F A jeden w tamtym czasie, gdzie DICE wypuszczało patch, który coś naprawia, a potem psuje i znowu naprawia i psuje, a potem zdecydowali się, że wprowadzą jakiś nowy system balansu broni, który kompletnie wszystko zmienia i potem jednak gracze się zbuntowali i powiedzieli, że to kompletnie nie działa. Jakieś tak w ogóle DICE robiło takie dziwne decyzje, za przeproszeniem, wypychali te patche, coś tam robili, udawali, że jest fajnie. Oczywiście zapomnijmy też o całej tej katastrofalnej kampanii w ogóle Battlefielda pięć, która była zrobiona na samym początku. Wszystko w ogóle zniechęciło mnie do kupna tej gry kompletnie. Już kij tam, że chcieli robić te, nie wiem, modyfikacje części ciała, już kij z tam innymi rzeczami. Gameplay po prostu tej gry również dla mnie leżał. Jakby DICE w ogóle nie nauczyło się kompletnie na swoich błędach. Ja już tej gry nie kupiłem, do dzisiaj Battlefielda pięć nie mam i uważam, że jest to najlepsza decyzja ever. Czyli od gry, na której kiedyś budowałem swój kanał, którą kiedyś uwielbiałem i grałem bardzo często ze swoimi kolegami, czy to, czy to ze szkoły, czy to z jakimiś innymi znajomymi, których gdzieś tam znałem po drodze. Często właśnie graliśmy w Battlefielda, czy to trzy, czy to cztery. To była taka gra, którą często grywaliśmy. Potem ten Battlefield w sumie się zniszczył, przesta- większość moich znajomych w tego Battlefielda w ogóle przestała grać już po czwórce. Ja jeszcze tam miałem chwilę do czynienia z jedynką, ale tak jak mówię, jedynkę też dość szybko odłożyłem. Jest to jedyny B F, gdzie do tej pory nie wyrobiłem nawet stu godzin rozgrywki w tą grę. I postanowiłem oczywiście pominąć Battlefielda pięć. I teraz mamy na horyzoncie w sumie już powoli betę, a po becie oczywiście premierę najnowszego Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. I trochę jednak mi tego Battlefielda brakuje, bo to była zawsze taka fajna gra, gdzie mogłem wskoczyć i w zależności od mapy albo na przykład mocno bawiliśmy się piechotą i gdzieś tam pojazdy raczej były dodatkiem, albo były mapy, które na przykład były większe i były głównie skupione na walce pojazdów, a ta piechota była takim wsparciem. Były mapy powiedzmy zmiksowane, które starały się robić trochę tego i trochę tego, więc to był taki fajny sposób, aby, nie wiem, wybrać sobie jakąś na przykład mapę typu, nie wiem, w Battlefield trzy, okej, słuchajcie, zagrajmy sobie Strike at Karkand. No i bardzo miejska mapa, bardzo dużo ludzi tam po prostu biega solo, bez używania pojazdów i to było fajne, no bo miałem ochotę w tym dniu grać piechotą, no to robiłem różne rzeczy piechotą. Miałem ochotę wbić na mapę, gdzie będzie duża walka pojazdów, to po prostu to robiłem i wtedy bawiłem się w mechanika, bawiłem się z pojazdami, z przejmowaniem punktów, niszczeniem innych czołgów i tego typu rzeczy. Nie wiem, miałem ochotę polatać, no to polatałem sobie na przykład helikopterem. I ja co prawda mega pilotem nigdy helikoptera nie byłem, ale też to było fajne, kiedy miałem takie dni, gdzie tym helikopterem szło mi całkiem nieźle i rozwalałem tych ludzi. To było naprawdę, naprawdę mega w Battlefieldzie czwórce. Plus uwielbiałem system uzbrojenia, tak jak powiedziałem, wiele giwer dało się tam jakoś dostosować, ich wady jakoś lekko zniwelować, tak aby były w miarę uniwersalnie dobre niemal każdej sytuacji, jeżeli tylko użyjemy troszkę skilla. I mam nadzieję, że przede wszystkim w najnowszym Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa Że DICE nie będzie powtarzało cały czas tych samych błędów, jak to robili z poprzednimi częściami. Więc przede wszystkim rozumiem, że mogą wypuścić tą grę w nieperfekcyjnym stanie, ponieważ tak naprawdę kiedy dopiero wypuścimy tą grę do mas, no to wtedy zobaczymy, jak ci gracze tą grę są w stanie zepsuć, tak? Okaże się, że nie wiem, jakaś giwera jest na przykład najlepsza na świecie i wiem, że trochę tego balansu broni tutaj będzie trzeba ustawić w tym najnowszym Battlefieldzie. Mam nadzieję jednak, że mniej więcej przynajmniej w tym B F-ie ten balans broni gdzieś tam ustawią na takim już całkiem niezłym poziomie, który tylko można jakby ulepszyć dalej. Po drugie, bardziej przemyślane patche, bo DICE, tak jak powiedziałem, ma taką tendencję do wrzucania czegoś na pałę i potem patrzą, czy coś wybuchnie, czy, czy nic nie wybucha. Jeżeli nic nie wybucha, to dobrze, jeżeli wszyscy krzyczą, no to wtedy nagle cofamy zmiany, więc te patche powinny być na pewno sporo bardziej e, przemyślane. No i mam nadzieję, że spojrzeli jakby na te swoje stare części Battlefielda i to mówię o wszystkich częściach, jak i tych najstarszych, czyli Battlefield dwa, Battlefield dwa jeden, cztery dwa i inne tego typu gry, nawet jeszcze te najwcześniejsze Battlefieldy, które się wcześniej pojawiały, ja zaczynałem od dwójki. Niech zobaczą, jakie tam na przykład były dobre elementy, które można byłoby zaimplementować do Battlefielda. I to może się wydawać takie dziwne, dlaczego mamy się cofać do przeszłości, żeby zrobić coś dobrego tak naprawdę współcześnie. A wbrew pozorom takie gierki czasami wychodziły bardzo nieźle. Dobrym przykładem czegoś takiego jest najnowszy Doom. I tu mówimy o Doomie Eternal, jak i o tym standardowym Doomie. I tutaj było coś takiego, że ten pierwszy Doom z dwa tysiące szesnastego roku, on miał być zupełnie inną grą oryginalnie, a później twórcy usunęli tamtą grę, którą robili oryginalnie i stwierdzili, ok, zobaczymy, co dobrego jest w tych oryginalnych częściach Dooma i postaramy się to zrobić nowocześnie. I faktycznie coś takiego zrobili. To był dobry, klasyczny Doom, ale w zupełnie nowej odsłonie i wszyscy tego Dooma pokochali. Myślę, że Battlefield też jakby tutaj DICE spojrzało nieco wstecz i zobaczyło, jakie były do-, i zobaczyło, jakie są dobre elementy tych poprzednich Battlefieldów. To by wyszło też im naprawdę na dobre. Boję się tylko, że ta drużyna w międzyczasie się tak mocno zmieniła, że nie wszyscy te stare błędy tego Battlefielda muszą pamiętać, bo tam sporo ludzi, którzy kiedyś byli bardzo związanym z Battle-, którzy byli związani z Battlefieldem, no to już ich przy tej grze nie ma. Wiadomo, no oczywiście zespół się nieco zmienia z czasem, jednak mam nadzieję, że ludzie, którzy przynajmniej znają tą serię i wiedzą, z czym to się je, z czym można tutaj Battlefielda ogarnąć, no to spojrzą na te stare części i powiedzą, ok, to zrobiliśmy źle, to zrobiliśmy źle, to postaramy się to zrobić może w stary sposób, ale nieco go e, unowocześnimy. No, zobaczymy, jak to po prostu będzie wyglądać. Mam dużą nadzieję na tego Battlefielda najnowszego. Bardzo chętnie pogram sobie w grę, gdzie w końcu będzie walka na trzech różnych lądach, czyli na wodzie, w powietrzu oraz oczywiście mówimy tutaj o piechocie. Fajnie będzie w końcu pobawić się ze swoim loadoutem, ze swoimi postaciami, jakimiś umiejętnościami, tak aby współpracować z drużyną do przejęcia celu. Tutaj twórcy się również bardzo mocno chwalą tym, że będzie sto, stu dwudziestu ośmiu graczy na jednej mapie, więc to też będzie dość ciekawa rzecz. Przede wszystkim wcześniej mieliśmy tylko sześćdziesięciu czterech graczy na serwerze jednocześnie. No teraz będziemy mieli dwa razy tyle graczy na serwerze i ciekawe, czy mapy coś takiego będą w stanie ogarnąć. Z tego, co tam widziałem po gameplayach, wyglądało to przynajmniej na początek całkiem, całkiem nie najgorzej. Ze stare części Battlefielda, szczególnie trójka i czwórka, czasami dla mnie bywały takie za szybkie w porównaniu do niektórych części Battlefielda. Miałem wrażenie, że za bardzo chcą oni wywołać niekiedy konflikty pomiędzy graczami, zamiast, nie wiem, pozwolić im trochę działać taktycznie, typu ok, przejdę tutaj jakąś ścieżką i przejmę flagę na przykład, żeby można było taki dany punkt przejąć. Więc dochodzimy do premiery i cóż, jakby to jeszcze ująć tak na koniec tego filmiku, bo myślę, że już tutaj nie ma więcej co, co się powtarzać a propos Battlefielda. Dla mnie premiera tego Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa będzie absolutnie kluczowa. W tej chwili jestem w takiej fazie, przynajmniej a propos gier E A Games, jak i w sumie trochę Ubisoftu i innych tych wielkich wydawców, jak i Activision. Jestem w takiej fazie, że widzę, nie wiem, na przykład nowy Call of Duty Vanguard i nie jestem w ogóle zachwycony tą serią. Ostatni kod, który mi się podobał, to Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, w którego gram do tej pory, od czasami trochę. Nie zachwyca mnie żadna teraz gra od E A Games. Największą grę, którą mam ochotę od nich kupić, to jest y, najnowsza edycja Mass Effecta, czyli ten remaster. I chętnie bym tą gierkę przeszedł ponownie, no ale to nie jest żaden nowy tytuł, tak? Mówię, Battlefield pięć w ogóle pominąłem. Nowy Battlefield też na razie mnie nie zachwyca, bo jestem bardzo ostrożny do tego, jak ta gra będzie wyglądać. Nie mam żadnej gry od E A Games, która w tej chwili mnie ekscytuje. Bardziej mnie ekscytuje nowy patch do Satisfactory, mojej ulubionej grze o robieniu fabryki, niż na przykład mowa tutaj jest o Battlefieldzie, więc po prostu podchodzę do tego tematu bardzo, bardzo ostrożnie i mam nadzieję, że DICE nauczy się na swoich błędach i zrobi cudownego Battlefielda, bo jeżeli nie będzie on dobry, to będzie to już, przynajmniej dla mnie osobiście, śmierć tytułu Battlefield, co by było bardzo, bardzo smutne. Battlefield osiągnął bardzo dużo i słusznie to osiągnął, bo była to gra bardzo unikatowa. A jeżeli nowy Battlefield im nie wypali, to pozostanie nam męczyć się w Escape from Tarkov. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie tego filmiku. Na razie, trzymajcie się, cześć.